Hej, dzisiaj wykonamy sobie testnet Mint Square i odbierzemy N F T. Zanim to zrobimy jednak, pisałam już o tym na Twitterze. Ci, którzy wykonali testnet SyncSwap, wejdźcie na ich Discord i podajcie swój wallet. Jak to zrobić? Najpierw wejdźcie sobie w zakładkę Rules, następnie kliknijcie sobie w Join SyncSwap Guild, potem wejdźcie sobie w zakładkę Wallet, klikacie Submit, a następnie wpisujecie swój wallet, na którym jest ta odznaka. Przejdźmy sobie teraz do odebrania odznaki N F T od Mint Square. Wchodzimy sobie na ich Twittera, musimy ich zaobserwować, polubić i zretweetować przypięty tweet i oznaczyć znajomych pod przypiętym postem. Następnie dołączamy do ich Discorda, możemy się od razu przywitać. I teraz tak, będziemy tutaj działać na sieci testowej zksync, od razu w nią klikniemy. Możemy się połączyć portfelem. Dla tych wszystkich, którzy nie mają tej sieci testowej, przypominam o tym, że możemy sobie wejść na chainlist kropka org, zaznaczamy tutaj testnet i wpisujemy Z K i łączymy się walletem. Następnie idziemy po testowe tokeny i klikamy sobie tu request i tym sposobem mamy już wszystko. Teraz wracamy do tego Mint Square, klikamy sobie Mint i w tej chwili wymintujemy sobie jakiegoś N F T-ka. Wymagane jest zdjęcie i nazwa tego N F T-ka, więcej nie, dlatego już klikam Mint, klikamy w tą strzałeczkę i podpisz. Mintowanie N F T mi nie przeszło, bo nie miałam U S D C na portfelu, także przypominam, że jedną możliwością jest przejście na zksync po faucet, albo mamy dla Was taką stronę testnet kropka switch kropka mood kropka i o i tutaj możemy sobie zamienić Ethereum na na przykład właśnie U S D C. Ja wykorzystałam tą pierwszą możliwość, U S D C mam już na portfelu, więc jeszcze raz powtarzam tą czynność. Teraz poszło sprawnie i tutaj możemy zobaczyć naszego N F T-ka. Co możemy z nim zrobić? Możemy go na przykład, e, sprzedać. Klikam Unlock. No i wybierzemy sobie jakąś zaporową cenę. tysiąc U S D C. Przejdziemy sobie teraz do Galaxy i po paru sekundach, maksymalnie po paru minutach powinniście móc odebrać swoją odznakę. Klikamy Claim i mamy kolejną odznakę.